Dobry wieczór, przyjaciele. Serdecznie witam Was w nowym odcinku naszego cotygodniowego programu. Rozgośćcie się wygodnie przed swoimi urządzeniami, na których oglądacie ten kanał YouTube. Nalejcie sobie herbaty bądź kawy, zapaszcie sobie lecznicze zioła. Zaczynamy więc. Drodzy przyjaciele, zadajecie mi często pytanie odnośnie tego, jak właściwie spać, w jakiej pozycji, jak to robić, aby obudzić się, czując się młodziej i zdrowiej. Co zrobić, żeby pójść spać wieczorem, a obudzić się nie starszym o jedną noc, ale wręcz przeciwnie, odmłodzonym o jeden dzień, o jedną dobę. Czy istnieje taki sposób? Nad tym pytaniem, tak jak my, zastanawiał się jeden z wielkich perskich uczonych, encyklopedystów i filozofów, Muhammad Haibati. Zdecydował się zbadać problem snu, ale nie zadowalały go teoretyczne badania, dlatego postanowił praktycznie zająć się tym zagadnieniem. Miał trzy żony. Starszą żonę Fatimę, średnią żonę Mukadasno i najmłodszą żonę Nasiba. Zebrał on pewnego razu swoje żony i powiedział im, że ma pewien problem, który nie daje mu spokoju. Chce się nauczyć odpowiedniego snu, ale muszą mu w tym pomóc jego ukochane żony. Żony Muhammada zapytały, w jaki sposób mogą mu pomóc. Powiedział, że chce się nauczyć, jak pozycja snu wpływa na samopoczucie. Żony zapytały, co mają zrobić. Muhammad odpowiada im: ty, moja starsza żono Fatimo, będziesz spać na plecach. Dobrze, mój mężu, odpowiedziała Fatima. Ty, Mukadas, będziesz spać na prawym boku. Ustalone. A propos Fatima, mamy zamiar spać na plecach. Poprosił on Mukadas, swoją średnią żonę, aby ułożyła się po lewej stronie. Dobrze, mój ukochany mężu, odpowiedziała Mukadas i położyła się na lewym boku. Ułożyła się na lewy bok.
A ty, Nasiba, będziesz spać na prawym boku. Mukadas zdziwiła się, ale zrozumiała, że tak się umówili. Muhammad zauważył jednak, że jest przecież jeszcze jedna pozycja na brzuchu. Co z tym zrobić? Nagle przypomniał sobie o swoim starszym bracie, Alim. Bracie Ali, czy możesz mi pomóc? Poprosił swojego brata o przysługę. W czym mogę ci pomóc, Muhammadzie? Studiuję sen i potrzebuję jeszcze jednej osoby, abym mógł obserwować, jak śpi. Jego brat zapytał o to, jakie badania prowadzi. Uczony odpowiedział: układam je w różnych pozycjach i będę obserwować, jak śpią, jak się budzą, jak się czują. Czasem zdarza się taki problem, że zasypiamy, budzimy się i jakbyśmy nie spali, ale całą noc leżeli na kamieniach. Brat odpowiada mu: tak, zdarza się też tak, że na przykład niby nie poszliśmy spać późno, ale budzimy się i nadal chce się nam spać. Dokładnie, odpowiada mu Muhammad. Zdarza się też tak, że wstajemy rano, pochylamy się i bolą nas plecy. Starszy brat się z nim zgodził. Zaaprobował też jego badania. Powiedział: dam ci moją ukochaną żonę, Malię. Muhammad był zadowolony. Teraz mógł prowadzić badania we wszystkich czterech pozycjach. Mógł studiować sen. Ustalił, że Malia będzie spać na brzuchu. Drodzy przyjaciele, przejdźmy teraz do komentarzy. Zanim polubicie ten film, napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona pozycja do spania, w jakiej lubicie zasypiać z przyjemnością, kiedy marzycie o szybkim śnie, w jakiej pozycji najlepiej się wam śpi. Podajcie swoją ulubioną w komentarzach, pokażcie zdjęcie, zróbcie zdjęcie i napiszcie swoją opinię. Mamy cztery pozycje, w których śpimy. Żony Muhammada i jedna żona Ali, jego starszego brata. Położył ją na plecy, Mukadas na lewy bok, Sibu na prawy bok, a Malik leży na brzuchu. Muhammad rzekł: trzydzieści dni będziecie spać w taki sposób, moje ukochane żony i żono mojego brata. Fatima, Mukadas, Nasiba i Malika zgodziły się na to. Były zaciekawione, bo im również zdarzało się, że budzą się rano i nie mogą wstać. Chcą jeszcze leżeć i wypoczywać, jednak trzeba wstać, przygotować smaczny posiłek dla męża, zająć się dziećmi, innymi sprawami, zaangażować w sprzątanie, obejrzeć tureckie seriale. Trzeba zdążyć z wieloma zadaniami. Uznały więc, że pomogą Mohamedowi i będą spać w tych pozach.
Uczony powiedział im, że jeżeli śpią w nocy, to nie powinny kontrolować swojej świadomości i mogą się przewrócić w inne pozycje. Uznał, że będzie on je wtedy zdecydowanie obracać z powrotem w te same pozycje, w których powinny leżeć. Poprosił, aby nie były na niego złe. Dobrze, powiedziały żony. Najbardziej interesuje nas to, jaki będzie rezultat. Tak więc miesiąc mijał, dzień za dniem, dzień gonił dzień, a noc goniła noc. Eksperyment zakończono po dokładnie trzydziestu dniach. Jakie były obserwacje? Fatima, która spała na plecach, nie mogła się zgiąć. Chodziła prosto jak kij, ale wyglądała młodziej i świeżej. Obrzęk, który widoczny był na jej twarzy, zszedł. Zmarszczki się wygładziły. Nikt nie powie teraz, że to starsza kobieta. Wszyscy uznają, że jest młodsza. Mukadas spaliła na lewej stronie. Kiedy coś mówi, zaczynają boleć serce. Może to nie serce, a raczej nerwoból międzyżebrowy. Może to mały mięsień piersiowy jest pobudzony. Odczuwa również osłabienie w ręce. Trudno jednoznacznie określić, czy to staw łokciowy, czy środkowy nerw jest uciskany. Daje się to jednak we znaki. Wynik badania Nasiby śpiącej na prawej stronie. Mówi, że wcześniej jadła co chciała i wszystko było w porządku. Teraz, kiedy je, czuje niestrawność żołądka. Czuje ciężkość. Maliaka, która spaliła na brzuchu, też nie wyglądała najzdrowiej. Brat Muhammeda bardzo się zdenerwował, że oddał swoją ukochaną żonę Maliakę swojemu bratu. Przez to, że spała na brzuchu, twarz cała jej zbladła, opadła, a jej zaczęło się kręcić w głowie. Jej głowa jest teraz stale zwrócona w jedną stronę, a w drugą obraca się z trudnością. Nie kłócili się jednak długo, potem się pogodzili. Więc, przyjaciele, jakie wnioski możemy wyciągnąć z tych rozważań? Mamy do wyboru kręgosłup, lewą stronę, prawą stronę i brzuch. Wybierajcie, co tylko chcecie. Problem polega na tym, że nie możemy spać w jednej i tej samej pozycji. Nie ma uniwersalnej, idealnej pozycji. Może komuś będzie wygodnie zasnąć na przykład na plecach, komuś na lewym boku, komuś na prawym, komuś na brzuchu. Jednak spędzanie całej nocy, a tym bardziej trzydziestu dni w tej samej pozycji, to nie jest dobry pomysł.
Podczas snu, najczęściej mimowolnie, jednakże cały czas zmieniamy pozycję. Są pozycje wygodne, są też niewygodne. Kiedy zmieniamy pozycję, pewne mięśnie się relaksują, a inne napinają. Na przykład komuś może być wygodnie leżeć na lewym boku. W tej pozycji mięśnie po lewej stronie się rozciągają, a po prawej są napięte. Ale to nie oznacza, że przespał całą noc w tej pozycji. Zmieni tę pozycję podczas snu kilka razy. Jakie wnioski wyciągnął Muhammad? Powiedział: moje drogie żony, pomogłyście mi zrozumieć ten problem i teraz wiem, że nie ma uniwersalnej pozycji do snu. Musimy się przewracać podczas spania. Nakazał: Fatima, będziesz się przewracać według wskazówek zegara. Mukadas przeciwnie do wskazówek zegara, a ty, Nasiba, w sposób chaotyczny. Ty, Maliaka, idź do swojego męża i nie wracaj więcej. Tak oto skończyła się nasza historia. Wszyscy są zadowoleni, wszyscy są szczęśliwi, wszyscy wyciągnęli odpowiednie lekcje. Śpijcie jak chcecie, jak wam się podoba, nie robi to różnicy. Teraz coś dla tych, którzy słuchali i oglądali do końca. To bonus dla kobiet. Mężczyźni mogą wyłączyć, to was nie zainteresuje. Na próżno oglądaliście do końca. Kobietom, które oglądały do końca, przekażę radę od Fatimy. Przyjmijmy, że budzimy się rano. Mamy zmarszczki na twarzy, bo leżeliśmy tak. Całą twarz w nocy pokryły zmarszczki. Co robić? Przyzwyczajenie się do spania na plecach jest niemożliwe. Nie jest to wygodna pozycja do zaśnięcia. O której porze zazwyczaj zasypiacie? Jeśli na przykład zatrzymałyście się na siódmym odcinku i nie zaczęłyście oglądać ósmego, to załóżmy, że zasnęłyście trzydzieści dwie minuty po północy. Zasypiajcie w tej pozycji, która wam się podoba. Czy to na brzuchu, czy jakkolwiek inaczej. Ustawcie sobie budzik na dwie godziny. Obudźcie się i natychmiast połóżcie się na plecy. Oto jak nauczyć się spać na plecach. Możecie spędzić resztę nocy do rana na plecach w taki prosty sposób, ale oczywiście nie zaleca się spać w jednej pozycji. Wszystkie mięśnie stają się wtedy odrętwiałe, zaczynają nam ciążyć. Mówiąc krótko, oto mój sekretny sposób. Pozwoli wam nauczyć się spać na plecach. Mam nadzieję, że jest zrozumiały. Do zobaczenia w nowych odcinkach.